W czwartek 20 stycznia rozpoczęły się obchody Międzynarodowego Dnia Pamięci o Ofiarach Holokaustu na Lubelszczyźnie. Z tej okazji zorganizowano uroczystość złożenia kwiatów i zapalenia zniczy pod pomnikiem upamiętniającym wymordowanie Żydów puławskich przez hitlerowców.
Dzisiaj spotykamy się pod pomnikiem upamiętniającym wymordowanie Żydów puławskich przez Niemców, pamiętając, że 28 grudnia przypadała 82. rocznica likwidacji puławskiego getta. Pomnik ten został postawiony w 1987 roku przez ówczesne władze miasta i upamiętnia 3600 Żydów zamordowanych przez Niemców. Warto zaznaczyć, że w tym miejscu w pobliżu stała kiedyś synagoga. Pomnik w ostatnich latach został odrestaurowany, a w 2011 roku nastąpiło jego ponowne uroczyste odsłonięcie.
Oprócz oficjalnych uroczystości warto przypomnieć oddolną inicjatywę spotkań organizowanych przez pastora Jarosława Batora. Uczestnicy od 10 lat wspominają wydarzenia z 28 grudnia 1939 roku.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.